Nadszedł czas na kolejny poziom, znowu witam was CMC i to, co teraz widzicie, to prawdopodobnie najfajniejszy, znaczy nie tyle co najfajniejszy, na pewno jeden z najfajniejszych ekranów ładowania, jakie w życiu widziałem, znaczy w grach oczywiście. Po prostu jest bardzo chwytliwy, trzeba przyznać. Ta sama animacja, która się powtarza, pokazuje, jak Fef no po prostu pozbawia innych przytomności albo broni co najmniej. Fajna, fajna animacja. A to co z kolei? Electronic Arts przedstawia grę firmy DICE. Fef ma haluny i widzi wszędzie napisy. Tak, teraz trochę się rozglądamy. Tak, teraz nic nie robię. Fef wykonuje wszystkie te czynności bez mojej pomocy. Nie dotykam nawet klawiatury. Tak, właśnie podróżuję po tej tytułowej krawędzi lustra. No i teraz wykona całkiem niebezpieczny manewr. Jest to wejście na billboard, odbicie się od niego i wylądowanie na dźwigu. Nieźle, nieźle. Wymaga precyzji, no i oczywiście odwagi. Widać, że sprinterzy się nie cackają. Tak, i to jest moment, od którego no po prostu już sami porzucamy Fef. A za chwilę napiszę, jak tylko skończę oczywiście to nagrywać. Tak, oczywiście lecimy na razie naprzód. Tak, teraz załatwimy sobie pewien taki drobny zjazd. Tak, to jest taka gra, w której czasami nie mamy pojęcia, co znaczy naprzód. I żeby po prostu nam tutaj pomóc odnaleźć drogę, istnieje coś takiego jak podświetlenie obiektów, no, z których powinniśmy skorzystać na czerwono. Korzystając z tych obiektów po drodze jesteśmy pewni, że idziemy w dobrym kierunku. Okej, to jest dość trudny skok. Na pewno trudny dla nowicjuszy by był. Tak, trzeba skoczyć, pokonać dużą odległość, dużą lukę i skoczyć na rynnę i przeskoczyć potem na kolejną. Okej, weszliśmy do jakiegoś budynku. Tutaj też będzie trochę spinaczki. Po pudełkach, tutaj po listwie. I za chwilę wejdziemy do szybu wentylacyjnego. A szybów tutaj, no, będziemy dużo razy po nich podróżowali. Okej, oczywiście musimy, nie mamy wyjścia, musimy zeskoczyć na dół. A to co? Gliny! Musimy uciekać. Czego oni od nas chcą?
Tak, przy ucieczce od kogokolwiek. Oczywiście próbujcie znajdować jak najwięcej skrótów po drodze. Wybierajcie drogi jak najkrótsze. A, nie udało mi się chyba otworzyć drzwi.
Takiego tu się dzieje. Strzały, a tamte trzymają się bo uciekali.
Okej, kolejny skok do pokonania. Aha, o właśnie tu widzicie, jest kolejny obiekt podświetlony na czerwono. To znaczy, że z niego powinniśmy skorzystać. I tak samo tutaj. Tak, warto też często rolować właśnie przy lądowaniu. Nie tylko to oszczędzi wam zdrowia, ale także no pozwoli wam się posunąć naprzód. Okej, zabiliśmy właśnie jednego z niebieskich. Ja nie wiem, czy zabiliśmy, czy tylko utraciliśmy, znaczy pozbawiliśmy go przytomności. Okej, kolejny, no już raczej jest zabity. W końcu dostał paroma kulkami w brzuch. A w zasadzie nawet nie patrzyłem, czy to rzeczywiście był brzuch. Okej, kolejny taki mniej bezpieczny skok. Trzeba przyznać, że Faith ma naprawdę silne ręce.
Dalej, Faith, masz CBF na ogonie.
No właśnie, oto Celeste, musimy jej dostarczyć właśnie tą torbę.
Dobra, zajmę się już tym.
Tak, ten poziom po prostu pokazuje, na czym polega życie sprinterów. Po prostu to oni dostarczają towar. I to właśnie w taki sposób, jaki widzicie. Okej, teraz musimy uciec od bardziej, no ciężej uzbrojonych niebieskich. A jedyna droga ucieczki to ten helikopter, który no pojawił się znikąd. O tak, chyba czuwa nad nami anioł stróż. I ten helikopter dokładnie wie, w którą stronę się skierować. Żebyśmy my mogli wylądować na tym właśnie miękkim obiekcie.
Nagle zaczęli strzelać.
Ale że właśnie do nas strzelali, to coś jest nie tak. Coś się może dziać. Tak, jeszcze zobaczymy cutscenkę i kończę na dzisiaj. Tak, każdy jak się nudzi, ma swoje zajęcie.
Idę do Roberta.
A zajęciem Fef jest układanie wież z kart.
Roberta Z zeszłego tygodnia. Wiesz, pod adres 56 West Arlon Drive. Przekaż mi
Pamiętam czasy, kiedy po prostu byłem młodszy i pamiętam, jak dwupiętrowe takie wieże z kart właśnie układałem wszędzie w mieszkaniu.
Hej, Meg.
Znasz mnie.
Spróbuj się przespać.
Wtedy to mnie nawet ekscytowało.
Jutro popytam niebieskich, dlaczego tak ich swędziały paluchy.
Bo jest lato, komary są wszędzie.
Lubię, jak dodatki trochę dojrzeją.
Ta, dojrzeją. Wiem przecież.
No, przynajmniej dobrze, że w cutscenkach dialogi są dobrze, no, słyszalne.
Wszystkie jednostki pod adres 56
No i każda taka rozrywka musi oczywiście zostać przerwana przez jakieś bagno.
Gdzie jesteś, Faith? Gdzie jesteś?
Fef chyba jest cyborgiem, bo w jej oczach pojawiły się cyfry.
Merk.
Zeskoczyłaś?
Wejdź na linię i namierz mnie.
Chyba muszę kiedyś zamurować tę dziurę. Jak mówiłem, skończę na tej cutscence, teraz to widzicie, to jest kolejna misja, znaczy kolejny rozdział właściwie, a no wiadomo, że na ten rozdział będzie czas kiedy indziej. Więc CMCZeo na ten rozdział zaprasza i na wszystkie inne kolejne wideo też. Na razie.